Siemano widzowie. O, od razu lepiej. A więc tak, witam widzów bardzo serdecznie na moim kanale po raz drugi od ostatniego czasu. I co my tutaj dzisiaj robimy? Ano mianowicie będziemy się pakować. Będziemy się pakować na wyjazd. Jak pewnie po tytule wiecie, lecimy do Mediolanu sami. Pozwiedzamy, potrenujemy, pojemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No a ja się zabieram za pakowania, jest godzina 8:20. O godzinie 14:30 mam samolot z Wrocławia. Także nie zwlekam, bo jeszcze chciałem zrobić parę rzeczy. No i tyle. Do zobaczenia pewnie na lotnisku albo w drodze na lotnisko. See ya. Jeszcze nagram wam pakowanie. Z tego względu, że dużo osób może się zastanawiać, jak się spakować na taką podróż z plecakiem w sumie, bo ja, uwaga, jadę tylko z plecakiem. W każdym razie nagram wam, co wziąłem, czego nie wziąłem specjalnie i no i tyle, może komuś pomoże. Więc zaczynając. 3 dni, 3 koszulki, żeby być po prostu fresh. Do tego bokserki w ilości sztuk 4, uwaga. Będą mi potrzebne tak naprawdę 3, ale jestem osobą, która zawsze bierze jedną parę bokserek więcej, na wypadek, gdybym miał się zesrać w gacie, wolę mieć. Skarpetki 4 pary, z tego względu, że mam w planie biegać i jedną parę sobie wziąłem dodatkowo na bieganie. Dresik mało zajmuje miejsca, no i gdybym ubrudził spodnie, w których będę leciał, bo jadę tylko w jednych spodniach, no to będę miał ewentualnie te na zamianę. Do tego lajkrę do biegania. Wiatróweczka nie zajmuje dużo miejsca, więc ją też awaryjnie pakuję. Termoaktywka, rękawiczki, komin. Oczywiście sprawdzam też, jaka będzie pogoda. Mamy luty, więc pogoda może być różna. Ma być około 14 stopni, więc raczej ciepło. No ale mimo wszystko zaopatrzam się w takie cieplejsze rzeczy. No i dobra, mamy to chyba. Plecak wypchany po brzegi. No ale jest. Lekki w miarę, także jest spoko. Do tego dorzucę jeszcze tutaj do kieszonki rzeczy takie higieniczne typowo. Więc widzimy się już w drodze na lotnisko. Trzymajcie się. Jesteśmy pod lotniskiem, pod wejściem. Udaję się do bramek. Mam nadzieję, że nie przepuszczą.
Dobra, jestem już na drugiej stronie. Wybieram trasę schodami normalnymi, bo to są kalorie za free spalane, pamiętajcie. Czekam sobie na samolot i mój samolot ma opóźnienie dosyć spore, bo 40 minut opóźnienia. Lot miałem mieć o 14:35, natomiast planowany aktualnie odlot jest 15:10, także czekam. Mam fajne miejsce, wygodne, więc tyle dobrze. Trwa już boarding tak zwany i dam wam tipa takiego. Tam ludzie już stoją w kolejce i czekają, a ja poczekam na sam koniec i wejdę ostatni. I to jest tak, plus jest taki, że teraz nie stoję, tylko sobie siedzę wygodnie i mam luz. A druga sprawa jest taka, że wchodząc ostatni masz przekrój całego samolotu, widzisz każde miejsce i gdyby jakieś było wolne, na przykład, nie wiem, przy oknie, a ty masz ustawione miejsce w środku, to możesz ładnie zapytać kogoś, czy możesz tam usiąść, bo prawdopodobnie nikt już tam więcej nie przyjdzie, bo ty wchodzisz ostatni, więc taki jest plus.
Do you believe it's morning? I'm alive, but that's the last thing on my mind. Do you believe it's morning? I'm alive, but that's the last thing on my mind.
No więc wylądowałem, przeżyłem, czekam na autobus. Czekam na autobus, który przyjedzie i nas odbierze.
I'm alive, but that's the last thing on my mind. Do you believe it's morning? I'm alive, but that's the last thing on my mind.
No i to mój autobus, elegancko. Dobra, jesteśmy już w środku na lotnisku i musimy złapać jakiś autobus do Mediolanu bezpośrednio i stamtąd już będziemy się kierować w stronę hostelu, w którym będę kimał. Natomiast po drodze jeszcze coś pozwiedzamy oczywiście.
No i dobra, jesteśmy na miejscu. Jesteśmy w Mediolanie. Teraz musimy dostać się do hostelu, ale będziemy iść z buta. Mam jakieś pół godziny drogi do hostelu, w którym będę kimał. I tu zaczyna się moja przygoda.
You believe it's morning, I'm alive, but that's the last thing on my mind.
Y'all see I'm in the street struggling, young, dumb, and thuggin', give a fuck about nothing. Stuck at rock bottom trying to come up on something. Pumping from sundown to sun up, he hustling. Vision, my nigga, now get in where you fit in. And see prison as just a high cost of living, the life. Ante up, cause if you blow that dice on that OZ, Dorothy ain't going home tonight.
A jeszcze tak mi się przypomniało, jak już tak sobie idę. Przypomniała mi się sytuacja, nieprzyjemna, niefajna sytuacja z samolotu. Jakby rozumiem, że niektórzy potrzebują się napić, żeby się wyluzować przed lotem, że się stresują, że się boją. Ale nie pojmuję ludzi, którzy się napierdolą do nieprzytomności prawie, zaczepiają wszystkich, przeszkadzają, dramat po prostu. Generalnie nie pojmuję tego, nie szanuję tego i nie pozdrawiam tych ludzi, którzy ze mną akurat lecieli wtedy i tak się zachowywali. Idę szukać coś do jedzenia, bo jestem głodny i przez to też jestem zły. Dobra, jesteśmy w hostelu. Uwaga, no generalnie to skansen. Skansen, ale no nie ma co wymagać za wiele. Tak to się prezentuje. To jest moje łóżko. Poznałem już jednego współlokatora, który jest tutaj na tym łóżku. No i co? Nie trzeba luksusów żadnych. Po prostu wystarczy, żeby się przespać. Ważne rzeczy przy sobie. No i tyle. Śpię tutaj za 75 zł za dobę, więc nie ma naprawdę co wymyślać i wydziwiać. Jestem blisko centrum w sumie, więc fajna lokalizacja. Warunki trochę gorsze. Jestem już w restauracji. Znalazłem jakąś dobrze ocenianą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będziemy robili test jedzenia. Zamówiłem dwie pinsy. Jedną taką klasyczną z mozzarellą di bufala, a drugą diavola na ostro. No i będziemy próbować zaraz. Dobra, tak to się prezentuje. Mamy dwie pinsy i piweczko. Nabijamy węgle, jutro będziemy biegać. Dobra, jest dość głośno, nie wiem, czy mnie słychać. <clears throat> Pinsa ogólnie sztos. Sztos, nie mogę nic powiedzieć. Fajne ciasto, dobre składniki, no pyszne.
Dobra, jestem już po jedzonku. Nie wiem, czy tam nie było słychać, więc swoją ocenę przedstawię tutaj. Widzieliście, co wziąłem. Powiem teraz, co wziąłem. Wziąłem pinsę, jedną z mozzarellą di bufala, drugą diavola z pikantnym salami, coś w ten styl. Obie były przepyszne. O kurde, prawie mnie pani przejechała. Obie były przepyszne. No, coś pięknego, coś pięknego. Włosi to jednak potrafią w gotowanie, wiecie? No, a teraz wracam sobie już na swoją bazę i chyba idę spać zaraz. Zmęczony troszeczkę jestem, a jutro rano planuję wstać i troszeczkę pobiegać, dlatego w tym momencie kończy się dzień pierwszy i zaraz zacznie się dzień drugi. Tak wygląda wejście do mojego hostelu. Tak wyglądam ja. Gotowy na bieganko, no i ciśniemy po Mediolanie. Zobaczę, jak się będzie biegło. Klimat mediolański, czy będzie sprzyjał. Także widzimy się już w trakcie biegania, w przerwach pomiędzy będę coś tam do was mówił. Bieganie trwa. Jestem na 6,5 km zrobiłem aktualnie. No i teraz wracam już na bazę, żeby się wykąpać, ogarnąć i będę szedł coś zjeść. Pięknie, pięknie jest. Pogoda idealna. Nic tylko biegać, zwiedzać i jeść. Także ja cisnę dalej. Przejdę sobie tylko przez ulicę, żeby mi nic nie przejechało. No i cisnę. Dobra, witam, witam serdecznie wszystkich. Ja już po bieganiu, jest godzina 9:22. Idę właśnie do jakiejś kawiarenki tutaj w pobliżu napić się kawy. Zjem jakieś śniadanie i ruszam na podbój Mediolanu, zwiedzanie, plan centrum. No i co? Czekaj, w którą to stronę? Tam jest jakaś kawiarnia chyba. Dobra, idziemy sobie. Dobra, idąc po drodze wyhaczyłem jakąś piekarenkę. Pani starsza sprzedaje. Wchodzimy i coś kupimy. Może będą jakieś croissanty fajne. Hello! Ale to pachnie. Patrzcie na to.
Ten croissancik czeka na mnie, żebym go zjadł. Ja jestem po zakupach i nie uwierzycie, co się stało. Chciałem kupić tego croissanta, tak pięknie wyglądał. I pan, który był przede mną, wziął go. To był ostatni croissant. I musiałem wziąć jakieś takie malutkie. One chyba są z marmoladą, z tego co mi pani powiedziała. Pani w ogóle nie mówiła po angielsku. Mam nadzieję, że się dogadaliśmy. Pokażę wam. No, o kurde. <laughs> Coś takiego, także zajadam. Zaraz spróbuję, robię test. Albo sobie gdzieś usiądę, znajdę jakieś miejsce może. Znalazłem fajne miejsce, słoneczko świeci. No i będę testował te rogaliki, które kupiłem w tej piekarence u pani. No i test. Próbujemy. Fajne, maślane, świeżutkie. I co najważniejsze, takie, powiedziałbym, naturalne.
K4pel.
Eki made it.
Cały czas się przemieszczamy i wylądowaliśmy w parku niedaleko centrum i w tym parku prawdopodobnie jest placyk do street workoutu. No bo czym byłby ten vlog, czym byłby wyjazd gdziekolwiek bez treningu, chociaż małego treningu na placyku do street workoutu. Dobra, jesteśmy już na miejscu. Widzę, tam gość robi już progresję do fronta, do pull-upów. Fajnie to wygląda. Lecimy z treningiem.
Yo, Alice, where you at? Illuminati, Illuminati.
No więc tak to wyglądało. Trening szybki, na pompę, parę skilli pokazałem. Porozmawiałem z panem, bardzo miły pan. Powiedział, że jestem zawsze mile widziany na placyku, żebym wpadał jak chcę. Świetna sprawa. Kalorii dzisiaj spalonych mamy 3900. Na ten moment jest godzina 17. Czuję, że jeszcze z tysiaczka chyba spalimy. Także trzeba będzie coś zjeść. A ja też kończę, bo mam mało baterii znowu. Piękny dzień, piękna pogoda. Świetnie jest.